Czy można w szabat uczynić coś dobrego czy złego? Jezus z faryzeuszami odbył wiele takich podchwytliwych dyskusji. Czy ty też rozumiesz ducha prawa, czy przyjmujesz prawo tylko jako literę? Z Ewangelii według świętego Mateusza. Pewnego razu Jezus przechodził w szabat pośród zbóż. Uczniowie Jego, odczuwając głód, zaczęli zrywać kłosy i jeść ziarna. Gdy to ujrzeli faryzeusze, rzekli mu: oto twoi uczniowie czynią to, czego nie wolno czynić w szabat. A on im odpowiedział: czy nie czytaliście, co uczynił Dawid, gdy poczuł głód, on i jego towarzysze, jak wszedł do domu Bożego i jadł chleby pokładne, których nie wolno jeść ani jemu, ani jego towarzyszom, lecz tylko kapłanom? Albo nie czytaliście w prawie, że w dzień szabatu kapłani naruszają w świątyni spoczynek szabatu, a są bez winy? Oto powiadam wam, tu jest coś większego niż świątynia. Gdybyście zrozumieli, co znaczy chcę raczej miłosierdzia niż ofiary, nie potępialibyście niewinnych, albowiem Syn Człowieczy jest Panem szabatu. Jezus stawia w centrum człowieka jako koronę stworzeń, a nie formalizm. Szabat miał być dniem uwolnienia i odpoczynku dla człowieka, a nie kolejnym ciężarem. Prawo jest dane, żeby służyć życiu i miłości, a nie po to, żeby zniewalać. Jezus pokazuje bardzo mocno, że miłosierdzie przewyższa ofiarę, a dobro powinno być zawsze na pierwszym miejscu. Jezus sam jest Panem szabatu, co oznacza jego prawo do interpretowania prawa w świetle miłości. Dziś często możemy się spotkać z prawem, które wyklucza, osądza albo staje się pretekstem do surowości wobec drugiego człowieka. Może to dotyczyć norm społecznych, ale także religijnych, czy nawet naszych własnych granic. Czy potrafisz dostrzec w tych zasadach cel, życie pełne, wolne i pełne miłości? Czy nie zatraciłeś ducha prawa w literze? Kluczowa jest nauka, żeby prawo stawało się sługą, a nie panem. Codziennie możemy pytać siebie, czy moje zasady pomagają mi kochać lepiej, czy raczej zamykają mnie w jakichś schematach, a przez to izolują. Praktyka miłosierdzia wobec innych, nawet gdy nie przestrzegają reguł, jest drogą do prawdziwej wolności w Chrystusie. Dziś podejmij wyzwanie. Zaobserwuj, czy w relacjach, na przykład w pracy, nie jesteś zbyt sztywny w ocenach. Wybierz jeden moment, żeby uczynić dobro w szabat, czyli pomóc komuś, okazać się wyrozumiałym, przebaczyć, choć nie jest to zgodne z zasadami, które sobie narzuciłeś albo które przyjąłeś jako system swojego życia. Zobacz i obserwuj, jak to zmienia twoje serce. Jezus przypomina, że prawo jest dla człowieka, a nie człowiek został stworzony dla prawa. Gdy zaczynamy traktować zasady jako rodzaj niewoli, zatracamy to, co najważniejsze, czyli miłość i dar wolności. Miłosierdzie to prawdziwe działanie człowieka wolnego. To przekroczenie swojego serca, stanięcie w prawdzie. To serce prawa, które uwalnia i leczy. Każdy akt dobroci, przebaczenia i zrozumienia jest manifestacją właśnie tej wolności, którą Jezus przynosi. Pytaj codziennie samego siebie, czy moje życie jest prawem, czy jest już miłością. Duchu Święty, ożywiaj mnie do tego, żebym nie był zamknięty w granicach żadnego prawa, ale żebym był otwarty na miłość miłosierną, nie tylko żeby ją przyjmować, ale żeby dawać ją innym. Amen.